Witam Cię serdecznie na dzisiejszych warsztatach balonowych. Dzisiaj zrobimy sobie ośmiorniczkę, która jest taka niezbyt zadowolona. Ale czy na pewno? No nie wiem, bo ta ośmiorniczka to bardzo lubi zmieniać humorki. I już jest zadowolona. Rozpoczynamy robienie naszej ośmiornicy. Będą nam tego potrzebne na początek dwa długie balony, które będziemy skręcać jednocześnie. Dlatego związujemy je ze sobą. Po skręceniu odmierzamy sobie tak cztery pięć paluszków. Załóżmy, że będzie pięć. Skręcamy. Następnie znów odmierzamy cztery pięć paluszków. Skręcamy. I składamy to razem. Końcówki skręcamy z tym tutaj wiązaniem. Mamy cztery takie baloniki, robimy następne. Znowu cztery pięć paluszków. I kolejne. Składamy tak, aby zielony był do zielonego, a biały do białego. Ok, mamy. Jedziemy dalej. I w tym momencie, jeżeli Ci się skończą balony, możesz zakończyć. Mi akurat zostały, więc zrobię jeszcze jedne takie, po taką czwóreczkę balonową. I część najtrudniejsza, oczywiście musimy to skręcić z pozostałymi. Najprościej będzie po prostu przełożyć te balony przez środek. To, co nam zostało, pozbywamy się, odcinamy. I układamy sobie naszą konstrukcję tak, aby tutaj były ten sam kolor i tutaj też. Teraz przygotujemy sobie głowę, a w zasadzie głowy. Na początek bierzemy sobie patyczek do balonów i ucinamy od niego kawałek, tak aby nam wystawał ponad naszą konstrukcję. Czyli to będzie coś takiego.
Nasze głowy na początek napompujemy i je zmiękczymy, aby potem łatwiej można było nimi operować. Bierzemy pierwszą głowę, wkładamy tutaj tą rurkę. Ok. I musimy to zakleić taśmą, aby nie uciekało powietrze. Kiedy już go obkleimy, możemy sprawdzić, czy rurka działa. Działa. Teraz na naszą rurkę nakładamy drugi balon i go napompujemy. I tutaj go zabezpieczymy balonem, obwiążemy. Teraz namalujemy sobie na tych balonach buźki. Jedna będzie taka niezbyt zadowolona, a druga będzie uśmiechnięta. I montujemy to do naszych nóżek. Także mamy już naszą ośmiorniczkę i możemy tutaj dowolnie ją zmieniać jej humor. Jest to ośmiorniczka magiczna. I hopa. <laughs> Mam nadzieję, że taka zabawa Wam się podoba, a Wasze dzieci na pewno będą zachwycone.